Tu ja z przyszłości. Witam Was w nowej serii Torebka Grażyny. Ta seria będzie polegać na tym, że po prostu będziemy testować jakieś tanie kosmetyki, które są dobre, albo jakieś ja będę Wam polecać kosmetyki, których ja używam i są tanie i dobre. Witam Was. Wow, oświetlę się trochę. Mamy dzisiaj taki make-up i wypróbujemy sobie... Gdzie ja mam ten róż? Tu. Taki róż. Kupiłam w Action za chyba jakieś sześć złotych. I jestem ciekawa, bo on się utlenia. Ja już próbowałam sobie na ręce i naprawdę jest dosyć porządny. On jest taki fioletowawy, ale nie wiem, zobaczmy. Nie wiem, jak ja dawno nie nakładam podkładu. O Jezu. Bo miałam ostatnie uczulenie, ale nie wiem, też nie czułam takiej potrzeby, żeby też nakładać ten podkład. To bym jeszcze przykryła. Ale szczerze, nie chce mi się, bo ja i tak mam krzywkę, więc po co? Niech tam będzie widoczny i tak nie będzie widać, bo krzywką zasłonię. Dobra, wykonturowana jestem, więc teraz weźmy ten róż. Nie wiem, czy tak na palec nałożyć, czy na jakiś pędzel, czy tak o, jedziemy. Tak o, chyba pojedziemy. Dobra. O Jezu, ja się boję. Nie pamiętam, jaki to ma pigment, ale mi się wydawało, że taki delikatny. Weźmy, rozjaśnijmy to trochę, bo, bo trochę tak ciemno ma was. Dobra. Dobra. Tu, tu i tu. To się od razu taki pink zrobiło. Dobra. Tu nakładam. I tu. Dobra. Dobra. Jezu, jakie to jest różowe. Jak Barbie. Barbie. Dobra. Tutaj trochę to wklepię sobie, rozstykuję ładnie. Nie wiem, w kamerze tego nie widać. Ale ten róż jest dosyć intensywny. Nie wiem, czemu tego nie widać. Jak to wklepałam, to spoko wygląda. Ale w kamerze nie widać tego różu. Chociaż tu widać. O, jest taki nie za mocny, nie za delikatny. Ja bym dodała jeszcze trochę. Tak, tak, tak przytopię. Wklepię. Trochę na nosek. I na brodę. Ten róż od razu mi się utlenia tutaj na twarzy, na skórze. Bo tutaj jest taki fioletowy. Tu tak fajnie wygląda. I mega mi się podoba. Za sześć złotych taki róż. Damn. Damn. Nie wiem, nie spodziewałam się. Specjalnie kupiłam, żeby wypróbować, bo nie wierzyłam, że taki róż na utleniający jest za sześć złotych. No około sześciu złotych, nie pamiętam, ale tak mi się wydaje, że ja zapłaciłam za niego sześć złotych. Co było dla mnie dziwne, no bo jest dosyć sporo tego. Jakby jest dosyć sporo. I jestem ciekawa. Bo ja zazwyczaj używam różu z paletek, bo nie wiem. I ja, podoba mi się. No to tyle. Ja już tutaj sobie jeszcze przypudruję i zrobię link rozświetlaczem. Ale no. I serio, ten róż jest piękny. Mi się bardzo podoba. Taki, takie lekkie muśnięcie słońca, bym to tak nazwała.